Siema, witam was w kolejnym filmie z serii Minecraft Survival. Dzisiaj pójdziemy do kopalni oraz spróbujemy wykopać pierwsze diamenty. Dlatego już teraz zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu oraz subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić moich najnowszych filmów. A teraz przejdźmy do filmu. Dobra. Także odłożymy sobie jeszcze kilka rzeczy tylko. Oraz weźmiemy trochę jedzenia. Dobra, robimy cztery chlebki. Weźmiemy sobie jeszcze wodę. Trochę drewna. No to w takim razie idziemy. Dobra, schodzimy. Zombiak. Widzowie, mamy diamenty. Nie wiem, jak ja tego nie zauważyłem w pierwszym odcinku, ale tak, mamy pierwsze diamenty. Dobra. Ale niestety tylko... Niestety tylko jedną sztukę. No ale trudno. Dobra, kopiemy. No i mamy kolejny achievement.
Dobra, widzowie, zapomniałem y, węgla do pochodni, dlatego musimy tutaj przepalić sobie trochę drewna. Dobra. Dobra, także kopiemy, już ma, mam siedem pochodni. Na razie jestem na poziomie minus trzydziestym trzecim. Mam, mamy żelazo. Dobra, dochodzimy już do poziomu minus pięćdziesiątego dziewiątego. No i jesteśmy. No to ja sobie tutaj trochę pokopię i zobaczymy się, kiedy coś zobaczę. Dobra, mamy redstone. Niestety skończył się nam prawie kilof, dlatego Dobra, mamy już na kill off. Słuchajcie, kopię już tutaj dłuższą chwilę i tutaj prawie nic nie ma. Dobra, słuchajcie, nic mi się nie udało już więcej wykopać, dlatego wracamy na... <clears throat> No i wreszcie jasno. Dobra, trzcina już trochę urosła. Dobra, nakopiemy teraz jeszcze więcej drewna, żeby sprzedać Fletcherowi. Na patyki oczywiście. Dobra, mam dwadzieścia dwa drewna i z tego wychodzi tyle patyków. Tego już się potradujemy. Mamy pięć emeraldów. No i teraz możemy sobie kupić łuk, ale na razie go nie potrzebujemy. Dobra, już nastaje noc, dlatego pójdziemy się przespać. Wywalaj, wieśniak. To by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i zostawicie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, żeby nie przegapić moich najnowszych filmów. A ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się. Elo.